Dzień dobry, zapraszam Was na jeszcze jeden materiał, w którym zapuścimy się w odmęty Magicowego lore sprzed dwudziestu lat, by przyjrzeć się najbardziej szalonej postaci spośród ówczesnych wędrowców. Postaci, którą znamy przede wszystkim z komiksów, ale i z mocno już zapomnianej gry Battlemage, a która w ostateczności doprowadziła do pierwszej wojny wędrowców. Niestety zapowiedziany wielki finał cyklu komiksów ostatecznie nigdy nie został wydany. Mimo to pozwólcie, że opowiem Wam historię Ravidela, na tyle, na ile ją znamy. Teraz musicie pamiętać, że historia, którą opowiem, pochodzi z komiksów, które uległy częściowej rewizji i w kanonicznej wersji część z tych zdarzeń nie miała w ogóle miejsca lub została zmodyfikowana. Zebranie większości z tych zeszytów było nie lada wyzwaniem, a nasz bohater pojawił się w cyklu Shadowmage, Wayfarer, Homeland i Ice Age. To są naprawdę starożytne rzeczy. Często ciężko się je w ogóle czyta i wyławia sens i motywację bohaterów, a i estetyka woła o pomstę do nieba, ale zależy mi, żeby je wam opowiedzieć, bo dzięki temu nasz cykl o lore będzie w zasadzie niemal kompletny. A co więcej, jak zaraz usłyszycie, magicowe historie lubią się powtarzać. Era przedmendingowych wędrowców wbrew pozorom była dość podobna do tego, co mamy teraz, a War of the Spark było dość mocno inspirowane wcześniejszymi wydarzeniami. Tutaj problemem będzie też to, że większość z postaci, o których będę mówił, w ogóle nie doczekała się kart ze swoimi wizerunkami, ani nawet jakichś specjalnych odniesień. Gdzieś tam są jakieś pojedyncze flavor teksty, ale w zasadzie poza komiksami, które też nie prezentują się jakoś spektakularnie, ciężko będzie to w ogóle ilustrować. No ale tak, Ravidel urodził się w czasie trwania Ice Age na nieznanym planie należącym do dwunastu zamkniętych w odłamku stworzonym mimowolnie przez Urzę, kiedy ten zdetonował Sylex. Życie było wówczas niezwykle trudne i jego rodzice, chcąc go chronić, zdecydowali, że najlepsze, co mogą dla niego zrobić, to oddać go na służbę potężnego wędrowca Faralyna. Chłopak miał talent magiczny, a dzięki temu mogło go spotkać w życiu jakiś lepszy los. O samym Faralynie nie wiemy zbyt wiele, poza tym, że był żądnym mocy manipulatorem, który dokonał żywota na Shandalarze, o czym zresztą już wam opowiadałem. A to właśnie Faralyn przejął pieczę nad bratem Bolasa, Chromium Ruel. Ravidelowi wyznaczył zadanie opiekowania się Elder Smokiem. Służba u Faralyna nie była specjalnie przyjemna, ale młodzieniec zaprzyjaźnił się ze smokiem. Dominaria i pozostałe jedenaście planów zamkniętych w odłamku to było zdecydowanie za mało przestrzeni życiowej dla sporej ilości krążących tu wędrowców. Dlatego wielu z nich próbowało odkryć sposób na wyrwanie się z tego więzienia i powrót do multiverse.
A nie inaczej było w przypadku Faralyna. Wędrowiec zebrał kilku innych podobnych sobie, by wspólnie wymyślić, jak się wyrwać na wolność do reszty multiverse. Odbył się szczyt na księżycu Nulmun. Zebrali się Teveshat, Leshrac, Faralyn, Krystyna z lasu oraz najpotężniejszy z nich Taysir. Myślę, że tego grona nie trzeba przedstawiać, a pierwsze dwa nazwiska od razu sugerują tragedię. Wędrowcy zaczęli atakować się wzajemnie, uważając, że śmierć jednego z nich wyzwoli wystarczającą ilość energii, by dało się ją wykorzystać do przełamania odłamka. Ostatecznie nikt z przedmendingowych nie zginął na Nulmunie, no ale tego samego niestety nie można powiedzieć o Chromium i Ravidelu, którzy dokonali tam żywota. Krystyna miała jednak możliwość wskrzeszenia jednego z dwojga przyjaciół i padło na młodego chłopaka. Ravidel nie był jednak szczególnie wdzięczny, pogrążając się w rozpaczy i szaleństwie po przyjacielu. Wskrzeszenie miało na niego również jeszcze jeden ciekawy efekt, ponieważ odpaliło to jego iskrę wędrowca. Kiedy już doszedł do siebie, wstąpił na służbę do Taysira. Dla przypomnienia, ten wędrowiec pochodzi z planu Rabiach, który pojawił się w ramach Arabian Nights. Był jednym z tytanów Urzy i prawdopodobnie jednym z najpotężniejszych wędrowców w ogóle w historii Magica. To był taki magicowy Superman, który na dodatek kochał się w Krystynie. Pod jego okiem Ravidel stał się potężnym magiem. Wspólnie ścigali Leshraka i Teveshata, chcąc wywrzeć na nich zemstę. Problem w tym, że na liście Ravidela widniała również Krystyna. Z tego względu ich ścieżki się ostatecznie rozeszły. Nie byli skłóceni, ale Taysir po prostu zmęczył się młodzieńcem napędzanym nienawiścią. Ravidel wykorzystał wolność do doskonalenia swoich umiejętności magii. Po jakimś czasie dotarł z powrotem na Dominarię, gdzie starł się z bardzo zagadkowym wędrowcem, o którym przyznaję, do dziś nie wiedziałem. Najwyższym szczytem Korondoru jest góra Oremon, a w jej wnętrzu zamieszkiwać mieli popielni warlordzi. Wśród nich znajdował się silny wędrowiec Emberek. To on strzegł Sylexu i to jego chciał Ravidel. Pojedynek tych dwóch był spektakularny, ale górą okazał się być popielny warlord. Kiedy jednak dowiedział się, po co Ravidelowi Sylex, honorowo mu go oddał. Wiele lat później, już po tym jak Freyalise rzuciła Worldspell i Ice Age chylił się ku końcowi, pięciu wędrowców na Dominarii postanowiło zebrać największych mędrców tego świata, by podebatować nad upływem czasu. Tymi wędrowcami byli Krystyna z Lasu, Emberek, biały wędrowiec Altair of Kolonii, zmiennokształtna Liana i niebieski Grenfell Mor. Zgromadzili najtęższe umysły z Llanowar, Benalish, Harlon i wielu innych miejsc. Wszystkich w Korondorze, w miejscu zwanym Minorat. To wydarzenie znane jest właśnie jako szczyt Minorat i miało miejsce dokładnie w roku trzytysięcznym Agriwiańskiej Rachuby. Jednym z jego ustaleń była próba liczenia czasu na nowo i miał to być właśnie rok zerowy. Niestety wielkie naukowe osiągnięcia zostały przerwane, bo na imprezę wpadł Ravidel z Sylexem w rękach, gotowym do odpalenia i wymazania całego Korondoru z historii.
W ten sposób zaszantażował całą piątkę i zmusił do podporządkowania się. Czwórka na to przystała, tylko Emberek poprzysiągł zemstę i zniknął. Ravidel tymczasem dalej mieszał w tyglu i kiedy tylko dowiedział się, że Kristina zaczęła romansować z wędrowcem Minotaurem Sandru, uprzejmie doniósł o tym fakcie niewidzianemu od lat Taysirowi. Starcie tych dwóch odbyło się na Ulgrot i Sandru został teoretycznie wygnany na wieki. Teoretycznie, ponieważ Ulgrot zamieszkiwał jeszcze jeden wędrowiec, Feros, który przyjaźnił się z Sandru. Cała ta sytuacja mocno go wyprowadziła z równowagi i doprowadziła do walki z pochodzącym z Rabiach Supermanem. W ostateczności Feros, ku zaskoczeniu wszystkich, zabił Taysira, rozłupując mu czaszkę. Esencja Taysira przetrwała i zajęło mu kolejne dwieście lat, żeby pozbierać się do kupy. Po odzyskaniu formy spotkał i zaopiekował się młodą wędrowczynią, Darią. Wróćmy jednak do naszego głównego bohatera odcinka, czyli Ravidela. Ten gromadził moc i wpływy na Korondorze. Ówczesnym najbogatszym miastem na całej Dominarii miała być Aratoksja. Całym sułtanatem rządziło pięć potężnych domów. A Pearl, czyli ród Bików, osiadł w Hamath. Dom Sapphire to Kavrel z Telemer City. House Jet to ród Kohn z siedzibą w samej Aratoksji. House Ruby to ród Carthalion z siedzibą w zamku Melmereth. I wreszcie Emerald to ród Verdenet. Do osiągnięcia swoich politycznych celów Ravidel wykorzystywał głównie rodzinę Carthalionów, szczególnie jednego jej przedstawiciela, Adama. Ten dał się manipulować. Chciał samemu stać się wędrowcem, by pokonać zagrożenie, jakie widział w Ravidelu. Dał się nawet wmanipulować w to, by w tym celu poświęcić własną żonę Gwendolyn. Kolejny miał być jego syn Jared, ale Adam ostatecznie się ogarnął. Przekazał Bobasa Giermkowi Ezerowi i stawił czoła Ravidelowi. Zginął, a ich starcie nazwane zostało bitwą spadającej gwiazdy, bo rzeczywiście temu zdarzeniu towarzyszyła spadająca gwiazda. Chłopak wychował się na ulicy i sporo czasu zajęło mu zrozumienie własnej historii dziedzictwa. Kiedy jednak już odkrył, że Ravidel jest jego wrogiem, rozpoczął krucjatę przeciw szalonemu wędrowcowi. Wielu mu w tym pomagało. Jego mentorką stała się Kristina, ale przy różnych okazjach wspierali go i inni. Jedną z nich była wspomniana już wcześniej Liana, która w międzyczasie została zmuszona do bycia kochanką Ravidela. Ostatecznie uratowała życie Jaredowi, poświęcając się, by zapewnić mu ucieczkę. Liana była w posiadaniu kilku ciekawych artefaktów. Jeden z nich, Black Lotus, przekazała Jaredowi. Trzy inne przejął Ravidel. Tymi artefaktami były moksy. Specjalne kamienie pozwalające gromadzić nieprawdopodobne ilości many. Innymi towarzyszami przygód młodego Jareda była na przykład Nightmare Calfera, czy wspomniany już wcześniej Altair. Ten ostatni zginął w trakcie walki, jaka miała miejsce w szczelinie Goltonor, tej samej, która powstała, kiedy Dakon walczył z Gajadrą Dihado. Tam doszło do walki między Ravidelem a grupą Jareda.
Kiedy Ravidel zgromadził wszystkie kamienie, stworzył z nich Mox Beacon. Brzmi znajomo, prawda? I działa również bardzo podobnie. Celem Beaconu było ściągnięcie do Korondoru jak największej ilości wędrowców, a w tym przede wszystkim tych, których Ravidel obwiniał za swoje krzywdy. Cały jego misternie skonstruowany na Dominarii plan zamierzał, zmierzał właśnie do tego punktu. A na celowniku był przede wszystkim Tevesh Szat, ale pozostali też mieli swoje za uszami w mniemaniu szalonego Ravidela. I tu niestety kończy się seria komiksów Wayfarer. Mamy rok mniej więcej cztery tysiące sto dziewięćdziesiąty piąty Agrypiańskiej Rachuby, jesteśmy więc niemal w przededniu phyrexiańskiej inwazji. W tym właśnie momencie powinna rozpocząć się kolejna seria komiksów zatytułowana The Planeswalker War. Stawić się mieli niemal wszyscy znani w tamtym czasie żyjący wędrowcy. Leshrac, Tevesh Szat, Kristina, Jared carthalion, którego iskra odpaliła w trakcie walki na Goltonor, Grenfell Moore, Emberek, Teferi, Gejadon Dihada, Sandru, Daria, Taysir, Dakon i wielu, wielu innych. Sęk w tym, że nigdy nie zostały one wydane. Zamiast tego dostaliśmy protezę w postaci gry Battlemage'a, która fabuła na tyle, co kot napłakał. Seria komiksów została anulowana dosłownie w przededniu ich wydania. Wiemy, jak powinna wyglądać okładka, a są i tacy, którzy zdołali dogrzebać się do zarysu fabuły. Znalazłem szczątkowy artykuł na blogu, zgodnie z którym rozpętuje się wojna na wielu frontach, w trakcie której Ravidel próbuje wywrzeć swoją zemstę. Okazuje się, że zdobył artefakt, który mocno ogranicza możliwości rzucania czarów przez innych wędrowców. Obsydianowy Dzinx z Urborg. A walka toczy się również o zgromadzenie elementów czegoś, co nazywa się Apocalypse Chyme i działa trochę jak Sylex. Jego elementy rozsiane są po wspomnianych wcześniej szlacheckich domach Korondoru. Nie ma tu podziału na dwie drużyny, każda gra do własnej bramki. Ci dobrzy próbują się jakoś łączyć, ale z początku nie wychodzi to zbyt dobrze. Ravidel najpierw dopada Embereka i tym razem to on jest górą, ostatecznie zabijając wędrowca. Z kolei Daria siedzi uwięziona w Nulmunie i podgląda wszystkich. Armie Ravidela biegają po Korondorze między siedzibami poszczególnych rodów, a w ich szeregach znalazł się nawet nie za bardzo wiadomo skąd Sol'kanar. Zginął oszalały Grenfell Moore. Swoją drogą szaleństwo było częstym objawem u przedmendingowych wędrowców. Elementy artefaktu są gromadzone, a chaos między wędrowcami się pogłębia. Dochodzi do ostatecznego starcia między Jaredem a Ravidelem. Moc artefaktu zaburza wszystko, co się tam w zasadzie dzieje, ale ostatecznie Jared wychodzi ze starcia zwycięsko, a Ravidel zapada się pod ziemię w wielką przepaść. Jared i Kristina tracą swoje iskry, na przestrzeni ostatnich wydarzeń zakochują się w sobie i mają dziecko, co akurat stoi nieco w sprzeczności z powrotem Carthaliona. Ostatecznie los Ravidela nie jest znany, ale podejrzewam, że w ten sposób dokonał żywota. Gra w sumie również kończy się jego śmiercią, także myślę, że akurat to wydarzenie możemy przyjąć za obowiązujące.
Co dalej z tym całym przedmendingowym towarzystwem opowiadałem przy innych okazjach, choć w kilku przypadkach los pozostaje nieznany. Taki Jared czy Dihada niedawno wrócili przy okazji The Brothers War. Może ktoś jeszcze z tej listy ponownie zostanie wyciągnięty na światło dzienne. Dajcie znać, czy nadążyliście w ogóle za tym chaotycznym potokiem komiksowej konwencji. Trudno mi to w ogóle było jakoś zilustrować, bo nie chciałem wrzucać stron komiksów jedna po drugiej, szczególnie że niektóre z tych zeszytów są potwornie cieniutkie. Dzięki za waszą uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!